Bardzo proszę o ocenę wydarzeń boiskowych.
Dobry wieczór Państwu. Ciężko cokolwiek rozsądnego powiedzieć po takim meczu. Wygrywa drużyna, która na ten wynik zasłużyła, szczególnie z pierwszej połowy, bo to w tym, w tym momencie mm, byli od nas lepsi, zdobywają bramkę. Potem oczywiście ta czerwona kartka, która nam się przytrafiła po niefortunnej interwencji dwójki stoperów, ustawiło też to troszeczkę spotkanie. Druga połowa, druga bramka to konsekwencja też braku jednego zawodnika, ponieważ pomimo wszystko za drugą połowę i grę w dziesięciu trzeba podziękować naszym zawodnikom, bo zostawili kawałek zdrowia i jak się okazało, paradoksalnie wyglądali lepiej grając w dziesięciu niż będąc w pełnym składzie na boisku, tak więc zdrowia zostawili dużo. Nie zmienia to faktu, że wynik jest niekorzystny i nastroje są też nie najlepsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Trenerze, bardzo proszę o komentarz do wydarzeń boiskowych na Stadionie Ludowym.
No, witam Państwa, dzień dobry. W tym przypadku najważniejsze jest ta wygrana. Wiedzieliśmy, że dzisiaj się spotykamy z drużyną, która też jest w podobnej sytuacji jak my, czyli walczy, walczy o ten byt, byt w lidze, gdzie w każdym punkcie liczy. Dla nas po dwóch wygranych meczach chcieliśmy tą serię podtrzymać. Wiedzieliśmy, że przeciwnik ma duże problemy, znaczy grając te mecze u siebie, a traci dużo bramek i chcieliśmy tutaj, zwłaszcza od samego początku, jak było widać, narzucić swój rytm gry, co nam się udało. Myślę, że i w pierwszej połowie, i drugiej kontrolowaliśmy zdarzenie boiskowe, byliśmy z zespołem, który bardziej dominował, który bardziej chciał wygrać, to było widać. Ta pierwsza bramka nas po prostu ustawiła w ten mecz mentalnie. Chcieliśmy się potem utrzymać przy tej pierwszej połowie, drugiej połowie chcieliśmy też, a przeciwnik grał osłabiony z jednym zawodnikiem mniej, także na pewno to nam ułatwiło pracę. Wiedzieliśmy, że Zagłębie będzie, będzie ryzykować, będzie chciał strzelić tę bramkę kontaktową. My byliśmy trochę nerwowi w tej drugiej połowie, bo, bo wiadomo, że tam jak się, jak się gra z, z jednym zawodnikiem więcej, to zawsze się wydaje, że będzie łatwiej, także um, nam się udało strzelić tę drugą bramkę, która nas e, trochę uspokoiła, ale zbyt, e, myślę, nonszalancko e, zagraliśmy ostatni e, dwadzieścia minut w meczu, pozwoliśmy ten rzut karny, który znowu Szromnik obronił i, i nas utrzymał w grze. Dużo niewykorzystanych szans do strzelenia bramki na trzy, cztery zero, ale zespół dzisiaj zagrał bardzo, bardzo dobry mecz, dojrzały. Ja tu wychodzę przez szereg, ale to jest tak naprawdę wspaniały zespół, wspaniali ludzie i ja tak jeszcze, jeszcze jestem jedną osobą w tym wszystkim, także na pewno, na pewno możemy, możemy być bardzo zadowoleni, że jesteśmy coraz bliżej temu utrzymaniu, ale jeszcze cztery mecze przed nami, chcemy, chcemy ten wyjątkowy sezon zakończyć bardzo dobrze, także odpoczniemy kilka dni po tych trzech meczach i przygotujemy się na bardzo ważny mecz z Chojnicami.
Trenerze, gdyby Fabian Piasecki wykorzystał rzut karny, sytuacja mogłaby ulec zmianie.
Tak, zgadza się, zgadza się. To jest był kluczowe, dwa kluczowe momenty w meczu, plus czerwona kartka dla przeciwnika, gra w przewadze i te, te rzut karny, który by na pewno wniósł sporo nerwowości w naszych, naszych szeregach, ale jednak a Michał Szromnik to wytrzymał, obronił ten, ten rzut karny i dał nam, dał nam życie, co później już e, kontrolowaliśmy do końca meczu, kontrolowaliśmy zdarzenie boiskowe.
Dziękuję i gratulacje jeszcze raz, trenerze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
Dziękuję.